Jedno zdanie, żeby pobudzić Państwa wyobraźnię. Mam nadzieję, że to przynajmniej mocno się przebije z tej konferencji. Wyobraźcie sobie Państwo podatki tak proste, że nie potrzebujecie do ich naliczania i poboru ani żadnej księgowości podatkowej, ani księgowych specjalnych podatkowych, ani doradców podatkowych, ani sprawozdań podatkowych, ani deklaracji.
Zła wiadomość dla doradców podatkowych.
Bardzo zła. Możecie Państwo powiedzieć, że to science fiction. Nie, to się da zrobić. Podatki naprawdę mogą być proste, ale nie w cudzysłowie tam upraszczam. Naprawdę mogą być proste. I to właśnie przewiduje ten projekt. 9 stron. Ustawa, która się mieści na 9 stronach. Tylko to jest zupełnie inne podejście, zupełnie inna filozofia do systemu podatkowego. Zautomatyzowany pobór podatków. Można, naprawdę, proszę Państwa, bez doradców podatkowych, bez księgowych podatkowych, bez formularzy podatkowych, bez deklaracji, sprawozdań, zeznań, księgowości podatkowej. Sam się płaci. Jest powszechny, nie mogą go unikać przedsiębiorstwa zagraniczne, dzięki temu przynosi pokaźne zyski mimo bardzo niskiej stawki 0,5%.